W wodzie na południu Norwegii Thord i Terje pracują w warsztacie. Późnym wieczorem przychodzi kolejne zlecenie. Tym razem to niespodzianka.
Tonight we have got a strange work.
Mamy dziwną robotę na wieczór.
There is a truck who uh, cleans.
Ciężarówkę z kupą. W pobliskiej wsi utknęła szambiarka. Na pięciostopniowym mrozie ześlizgnęła się ze stromego wzniesienia i zaklinowała na wąskiej drodze.
Klar?
Gotowy? Tak. Thord i Terje wyjeżdżają pick-upem.
I know this is a bad place, so we only go and look for the work.
To trudne miejsce, więc się rozejrzymy. Szambowóz znajduje się trzy kilometry od warsztatu. Zanim sprowadzą ciężki sprzęt, przeprowadzą rekonesans. Thord wjeżdża na wstecznym, od razu widzi, że jest ciasno.
Now when I come here, I see it's a really big truck and it's really heavy.
To duża i ciężka ciężarówka.
I helvete. This is not good.
Niedobrze.
There is only a small, small road up to get on the right side of this.
Jest tylko jedna wąska droga. Nie wprowadzę tam dużego holownika.
I cannot have a big truck. That's the problem.
I w tym kłopot. Ciężki sprzęt się nie zmieści. A to nie wszystko.
Å, fy faen, nei, det der tror ikke jeg går.
Mamy problem.
We are very close to the car.
Stoi bardzo blisko auta.
Now I think we are about twenty centimeters before we crash in one parked car.
Jeszcze dwadzieścia centymetrów i by w nie walnęła. Pod śniegiem stoi zaparkowany samochód.
It's really tight between the truck and the parked car.
Między nimi jest malutko miejsca.
We have a distance like this.
Tyle zostało. Do tego mnóstwo śniegu.
And it's so much snow in the place here.
Pick-up Thorda posiada tylko dwie sześcio i półtonowe wyciągarki. Ta operacja wymaga perfekcyjnego planu. Mój pick-up waży pięć i siedem dziesiątych tony, a szambiarka dwadzieścia ton.
My truck is five thousand seven hundred kilo, but this truck is about twenty ton. I have to try to tow it easy backwards.
Pociągnę delikatnie do tyłu.
This is a big truck.
To kawał maszyny.
It's heavy and it's deep down and it's standing in a curve and it's slippery.
Jest ciężka, stoi w głębokim śniegu i na śliskim zakręcie. Wszystko źle.
Everything is wrong.
Szambowóz blokuje drogę. Thord musi zjechać z góry na wstecznym. Zamocuje jedną linę do obu wyciągarek i tyłu ciężarówki. Pozostaje liczyć, że pick-upowi wystarczy mocy, żeby ją wyciągnąć.
Hiva denne dobbelen inn i festet bak der, da.
Podwójnie owiń pas. Ekipa przypina liny. Nie wiadomo, czy się uda.
Everything can go wrong with this.
Wszystko może pójść nie tak.
And if this starts slide to the side, so slippery it is, it's not good.
Jak zacznie się ślizgać, będzie jeszcze gorzej.
Ja, vi må bare prøve å få den bak og litt opp, vi nå.
Spróbujmy pociągnąć prosto do tyłu. W wodzie Thord ratuje dwudziestotonową szambiarkę. Przez zaparkowane auto pokryte śniegiem operacja jest ryzykowna. Nie możemy popełnić błędu.
We cannot do anything wrong now. Then we crash the car.
Jak je rozbijemy, ja za to zapłacę.
Then I have to pay it. I know I want to secure everything.
Muszę zachować ostrożność.
I have to be careful.
Tylko pick-up mieści się na tej wąskiej drodze. Thord rozkłada stabilizator, ale nawet z tym jest kłopot.
Det er jo eh, rett ned på isen, veit du.
Stoi na lodzie.
It's thick ice. My support leg is not in the asphalt, it's in the ice.
Stabilizator nie stał na asfalcie, tylko na lodzie.
Now I have to think what I do.
Co teraz? Jeśli pick-up zacznie się ślizgać, szambowóz może uderzyć w auto.
This is exciting, but I like work like this.
Co za emocje, lubię takie zlecenia.
Har du noe eh, Bluetooth på deg?
Masz zestaw słuchawkowy?
Ring meg, du, da.
Tak, w kabinie. Wsiądź i zadzwoń do mnie.
Sånn, da setter du deg inni, du.
Kierowca musi dokładnie słuchać poleceń.
Ja, du svinger oppover du nå litt.
Wrzuć wsteczny i ostrożnie skręć.
Ja, ja, ja.
I want to winch it backwards, and then he have to help me.
Pociągnę do tyłu, a on mi pomoże. Jak przedobrzy, szambiarka ześlizgnie się w bok.
But if he helping too much, suddenly the truck slides to the sides. I have want to have control for what he do because he's really close to this car.
Muszę go kontrolować, bo stoi za blisko auta.
Ja.
Nie ma wyjścia. Thord uruchamia wyciągarki.
Nå tar du helt forsiktig.
Ostrożnie do tyłu. Mówi kierowcy, co ma robić.
Så mye.
Za dużo gazu, powolutku.
Ta helt rolig, du. Vent litt, vent litt, vent litt.
Stój! Szambiarka za bardzo się zbliżyła.
We see the truck is start moving, it goes the right way, uh, but uh, it's really tight between the truck and the parked car.
Wyjeżdża we właściwą stronę, ale jest mało miejsca między nią a samochodem.
I helvete. Nå må vi tenke oss litt om hva vi gjør videre.
Trzeba pomyśleć, co dalej.
I don't want this uh, big truck to slide in this small car, because then we have a problem.
Nie chcę, żeby uderzyła w samochód, bo będzie problem. W wodzie auto przysypane śniegiem utrudnia akcję ratowania szambowozu. Nie wiemy, kto jest właścicielem.
We don't know who is the owner of the car.
Thord nie ma jak go przeparkować. Holowanie może je uszkodzić. Istnieje też ryzyko, że uderzy w nie szambiarka.
The problems, if I standing in this direction, then I'm gonna pull the truck in the car.
Jak stanę w tę stronę, ściągnę ją na auto.
And when you stay like this, the road is like this, and it's go like this, and it's like this, and it's standing one car there, then it's not good.
Ja jestem tutaj, droga biegnie tak, tak i jeszcze tak. A obok stoi auto.
You're not working with your life, but you're working with your money.
Nie martwię się o swoje życie, tylko o pieniądze.
If you destroy something,
Jeśli coś zniszczę, będę musiał bulić.
I have to pay it.
Thord chce uniknąć katastrofy. Przestawia pick-upa jak najbliżej krawędzi drogi.
So I have to go so long I can into the side.
Muszę stanąć jak najdalej.
Small grip, little bit winch, change.
Mała przyczepność, lekka wyciągarka i łańcuchy. Zmienia też ustawienie lin.
Now Terje is putting the chain under the front wheel.
Terje rozłoży łańcuch pod przednim kołem. Pora na kolejną próbę.
Prøv litt, da.
Spróbujmy. Pick-up z trudem łapie przyczepność.
Prøv litt forsiktig, du.
Cofaj powoli. Kierowca szambowozu musi dokładnie słuchać poleceń.
Sånn, ja. Så retter du opp. Rett opp.
Wyprostuj koła.
Now we have to take it really slowly.
Ciągniemy powolutku, małymi kroczkami.
We have to take it in small portions.
Retter du opp.
Wyprostuj koła.
Rett hjulene dine.
Tak trzymaj.
Ja. Fortsetter du litt til.
Podjedź.
Ja.
I have to take it carefully.
Muszę zachować ostrożność i cały czas się z nim
I have to speak with him all the time.
Kom deg litt lenger midt inn i veien.
porozumiewać. Skręć na środek. Szambiarka powoli oddala się od zaparkowanego auta i zbliża do ciągnącego ją pick-upa.
Prøv litt til, du, forsiktig.
Jeszcze trochę. Przypomina to walkę Dawida z Goliatem, ale dwudziestotonowy szambowóz zaczyna wjeżdżać pod górę.
Bare fortsett, du. Bare fortsett.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Bare fortsett. Bare fortsett. Kom igjen, du.
Śmiało.
Ja, kom igjen, kom igjen, kom igjen.
I'm very happy with this result because I see that uh, this goes uh, better than I think.
Poszło lepiej niż sądziłem.
Jeg skal si stopp. Jeg bare kom igjen, kom igjen, kom igjen.
Powiem ci, kiedy się zatrzymać.
Enda mer, enda mer, enda mer.
Jeszcze trochę.
Ja, der tror jeg det er bra.
Już. Stoisz prosto.
Nå står du nå beint og fint òg, da.
Dałem radę.
Du er så flink du, Thord. Fikk det jo til, du.